Paweł i inny uczeń Pana Jezusa, Sylas, znajdują się w więzieniu. Ich ręce i nogi zakuto w kajdany. Nie mogą więc ani chodzić, ani nic robić. A jednak wcale się tym nie martwią. Zamiast się bać, radośnie śpiewają. W pewnym momencie całe więzienie mocno się zatrzęsło, tak że wszystkie drzwi i kraty same się pootwierały, a uczniom pospadały z rąk i nóg kajdany. Są wolni, mogą stąd uciec, ale nie robią tego. Przed chwilą przybiegł do nich przerażony strażnik więzienny. Upadł na kolana i prosi uczniów, by mu pomogli. Strażnik wie, że to Bóg uczynił, by uwolnić swoich uczniów z więzienia, więc on też chce zostać uczniem, tylko nie wie, co ma czynić. Paweł i Sylas wyjaśniają mu, że powinien tylko uwierzyć w Pana Jezusa i pokochać Go całym sercem. I rzeczywiście, strażnik tak uczynił. Gdzie znajdują się Paweł i Sylas? Co się tam stało? Z kim rozmawiają? Co ten człowiek powinien uczynić? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.